Czuwaj, wybiła godzina dwudziesta. Postanowiliśmy, że zrobimy wszystko, żeby spotkać się z wami o dwudziestej. Pewnie część z widzów może być lekko zaskoczonych tym, że jesteśmy punktualnie, no ale więcej o tym powiemy w trakcie dzisiejszego spotkania. A spotkaliśmy się tutaj w takim celu, żeby podsumować. Tydzień temu minęła pierwsza rocznica wypuszczenia pierwszego filmu o planowaniu pracy obozu. Więc tak wiecie, rok to jest dobry czas na to, żeby spojrzeć w tył i powiedzieć sobie, jak było. A opowiem o tym ja wraz z Bernim, czyli dwie osoby, które no, od samego początku są zaangażowane i w szkołę instruktorską, i w nasze webinaria.
Yy, tak. <clears throat> Korzystając z sytuacji właśnie, jak mówił Przem, że mija rok od, naszych, od naszego pierwszego webinarium, postanowiliśmy spojrzeć sobie to z przeszłość oraz wrócić do tych wszystkich celów, które wypisaliśmy sobie rok temu, które będą wpływały na to, co będziemy chcieli osiągnąć przez webinaria, czego nie. Tak więc teraz poproszę Wojtek o prezentację, żeby pokazać nam. E, tak. O Boże, nie widzę stąd. <laughs> E, tak, naszym głównym celem to chcieliśmy, żeby one były cykliczne, żeby to było coś, co, do czego będziemy mogli wracać. Tak więc e, wyznaczyliśmy sobie taki miernik, żeby wykonywać jeden webinar miesięcznie. Dodatkowo chcielibyśmy, aby te webinaria odpowiadały potrzebom aktualnym. Dlatego właśnie, no żebyśmy my sami nie wybierali sobie tematów, żeby, żeby to drużynowi wybierali tematy, jakie chcemy. Trzecim celem, który sobie stawiliśmy, to to, żeby nie było tak, że jest jedna stała ekipa, która występuje, tylko żeby naprawdę różne osoby schodziły się do webinariów i wyznaczyliśmy sobie tak, że chcielibyśmy, żeby dwadzieścia różnych osób przynajmniej pojawiło się na naszych webinariach. dwadzieścia różnych osób, nie tylko żeby byli to właśnie młodzi instruktorzy, ale również były osoby z większym stażem oraz żeby pojawiały się instruktorki z bratniej, nie z bratniej, z organizacji harcerek. No i ostatnie takie, powiedzmy, dwa mniejsze, nie cele, tylko bardziej drogowskazy, w którą chcielibyśmy pójść, czyli przede wszystkim, żebyśmy my jako szkoła instruktorska budowali nasz trochę taką markę, bo dwa lata temu nikt jeszcze nie słyszał, że coś takiego działa na Pomorzu. Od roku jesteśmy widoczni w mediach i staramy się, żebyśmy wszystko, co, co od nas wychodzi, mniej więcej miało wspólny wygląd, tak żebyśmy po prostu istnieli i żeby było wiadomo, kto co organizuje. No i oczywiście ostatnią rzecz, na którą, w którą stronę chcieliśmy pójść z tymi naszymi webinariami, czyli wychodziło w sumie z takiej potrzeby, bo już wcześniej pojawił się pomysł na to, żeby przeprowadzać fakultety dla drużynowych. Jednak jakby mieliśmy problem taki, że co roku pojawiały się bardzo podobne tematy, że w sumie co roku musielibyśmy przeprowadzać warsztaty o tym samym i dlatego stwierdziliśmy, że zrobimy filmy, nagramy je i do których będą nasi drużynowi mogli wracać, a my będziemy mogli tak naprawdę obskoczyć dużą, większą ilość tematów. I mniej więcej tak wyglądały nasze cele.
Tak, jeszcze tutaj wtrącę, bo Bernie mówiłeś, że trzeba było budować tą markę szkoły instruktorskiej. Ja pamiętam, że na takim spotkaniu fakultetów dla drużynowych, które były zrobione stacjonarnie, spotkaliśmy się no, już trochę ponad rok temu. Ja pamiętam, że musiałem wytłumaczyć, czym jest szkoła instruktorska, co to jest w ogóle za skrót, bo się gdzieś tam w prezentacji pojawił, także mam nadzieję, że po tym roku spotykania się w internecie już każdy po prostu wie, co to jest S I.
E, tak. I podsumowując właśnie naszą, e, naszą pracę z zeszłego roku, przygotowaliśmy takie krótkie zestawienie. My nie będziemy dokładnie opisywać, co tam było. W każdym razie możecie zauważyć tam, przeprowadziliśmy, udało się przeprowadzić dziesięć spotkań, e, tematy mamy rozpisane, kiedy mamy opisane i teraz te ludziki, krótko wyjaśniając, ile mniej więcej, e, ile cały materiał był razy obejrzany. Pierwsze ludziki w tym górnym rzędzie to jest to, które były na live'ie, a w drugim rzędzie, czyli osoby, które nie mogły być na live'ie i po jakimś czasie sobie obejrzały cały filmik. Tak więc jak możemy zobaczyć sobie, że do września w późniejszych elementach całkiem dużo osób wracało do webinarium, żeby sobie odświeżyć. Łącznie udało nam się nagrać jedenaście godzin materiałów, które znajduje się na naszym Facebooku i tylko jest taka jedna kwestia, która nas niestety nie cieszy, w sumie odnośnie tego pierwszego webinarium, który przeprowadzaliśmy rok temu o planowanie pracy drużyny, że zauważyliśmy, że w tym roku materiał został odtworzony tylko raz, więc nie za dużo osób nie wróciło do materiału w tym roku, nie chciało sobie przypomnieć. Dlaczego tak jest, to możemy sobie, możemy sobie gdybać. No, możemy podejrzewać też to, że to były też nie za dobrej jakości nasze materiały, dwa, że nie są też może gdzieś bardziej udostępnione, więc to jest coś na pewno, co, co, co zauważyliśmy.
Budowanie marki szkoły instruktorskiej to nie tylko budowanie marki szkoły tutaj na Pomorzu. W tym slajdzie chcemy Wam pokazać, że byliście z nami, drodzy widzowie, nie tylko z województwa pomorskiego. Był czas epidemii, więc zakładam, że jednak nie byliście wtedy w hotelach, więc są to rzeczywiście, więc rzeczywiście podłączali się do nas koleżanki, koledzy, druhny i druhowie z innych województw. Prawie trzy czwarte osób oczywiście było na Pomorzu, z Pomorza, także to nas cieszy. Cieszy nas drugie miejsce województwa mazowieckie. Wypada nam chyba pozdrowić Mazowiecką Szkołę <laughs> Instruktorską. Miejmy nadzieję, że, że oni też nas oglądali.
Ale to, co nas najbardziej cieszy, to tak naprawdę każdy z całej Polski mógł się chociaż spotkać i chociaż na chwilę zobaczyć, chociaż parę sekund, że są takie materiały, bo byliście, tak? Także pozdrawiam was, drodzy widzowie, też z całej Polski.
Tak, tutaj w sumie też nawiązując do tego naszego jednego z celów webinariów, jako że chcieliśmy, żeby dość duże zróżnicowanie osób było, tak więc tutaj slajd, który przedstawiamy, jest właśnie pokazaniem. Liczba literek na, na ludziku pokazuje, ile razy dana osoba uczestniczyła w webinarium, czyli mamy w sumie dwadzieścia osób, które uczestniczyło po razie. No i były cztery osoby, które pojawiły się więcej razy, częściej się pojawiały, tak więc pewnie oglądając materiały możecie zgadywać, kto kim jest. No i tak samo podzieliliśmy ich na hufce, żeby pokazać, kto brał udział jako prelegent w webinariach, które hufce najwięcej się udzielały, jak możemy właśnie zobaczyć, zbroja i pasieka razem z w sumie pojutrzem i widmem naj, najwięcej osób przekazały do webinarium. No i oczywiście mogliśmy też gościć nasze koleżanki instruktorskie z Pomorki, Pomorskiej Chorągwi Harcerek, tak więc również pozdrawiamy je bardzo. Tak więc no, z dwudziestu czterech osób pięć było harcerki, więc
I naczelnika, go też pozdrawiam.
tak, i naczelnika też pozdrawiamy, więc gości u nas we wrześniu na terminie, na, na webinarium o naborach, tak więc możemy zobaczyć, że w sumie trochę zróżnicowany zespół mieliśmy podczas webinarium.
Krótko podsumowanie takich oceny merytorycznej i organizacyjnej. Postanowiliśmy was zapytać, drodzy widzowie, co uważacie o tych naszych webinariach. Także cieszy nas to, że pod kątem merytorycznym oceniacie nas no, na taką dobrą czwórę. No, że generalnie jest to ocena dobra, przyjmujemy, cieszymy się, obiecujemy, że nie będziemy schodzić niżej. Organizacyjnie wypadamy znacznie gorzej, <laughs> wiemy o tym. Staraliśmy się bardzo, żeby dzisiaj plamy nie dać, szczególnie pod kątem spóźniania się. Także organizacyjnie wiemy, że nie idzie nam czasem to najlepiej. Obiecujemy, że będziemy się poprawiać. A trochę bardziej szczegółowo, Berni?
Tak, bo właśnie to, co nam zależało, ponieważ no, my webinaria prowadzimy dla Was, więc w tym naszym podsumowaniu ważne jest nie tylko to, jakie my ma-, mieliśmy cele i czy je spełniliśmy, ale również to, w jaki sposób my zostaliśmy odebrani. Przy, nawet, nawet jak prowadzicie drużynę, warto w takich podsumowaniach nie tylko podsumować całość kadrą, ale również spytać zastępowych, e, młodszych harcerzy, jak oni to odbierają.
I właśnie dlatego zdecydowaliśmy się rozesłać tą ankietę do wszystkich, znaczy do, do hufcowych, żeby mogli rozesłać ją do drużynowych. No i tutaj przedstawimy parę w sumie elementów, które dowiedzieliśmy się z ankiet, jakie mamy do podsumowania. No, już ubra- włożyliśmy je mniej więcej w różne w kategorie, żeby pokazać, jakich wiadomości było najwięcej i jakiego są one typu. Tak więc no, na pewno możecie zobaczyć, w sumie wiecie, że ostatnio mieliśmy mały problem z rozpoczęciem webinarium na czas, tak więc najwięcej wiadomości na, te, na tym wspominało, tak więc dlatego również dzisiaj chcieliśmy bardzo być na czas i mamy nadzieję, że tak będzie w przyszłości. Mocno się będziemy musieli o to postarać. No drugą elementem jest właśnie forma samych webinarów, żeby one były bardziej przystępne, jak tutaj piszę, żeby były bardziej właśnie w trakcie rozmowy. Mus, musimy powiedzieć, no my dopiero zaczynamy w sumie naszą przygodę z webinariami, webinariami, trwa już rok czasu, uczymy się cały czas, w jaki sposób polepszać to i bardziej kondensować. To jest na pewno są uwagi, które weźmiemy sobie pod uwagę, czy by może zmienić albo zrobić niektóre jakieś luźniejsze. Tak więc na pewno o tym sobie pomyślimy. Kolejnym elementem, jaki tam mamy napisany, Wojtek trochę przybliż, bo ja muszę to przeczytać. Jest, są problemy techniczne, które się czasem pojawiały. Mieliśmy, pamiętam, jednego webinarium z bardziej opóźni- z większymi opóźnieniami. No niestety sprzęt dźwiękowy czasami po prostu na, potrafi nam dać w kości. Nie wiemy, co z tym zrobić. Tak więc
Nie no, trochę wiemy, no nie, nie przesadzajmy.
nie, no tak, ale możemy powiedzieć, że w sumie w ostatnim czasie napisaliśmy wniosek o dofinansowanie w sumie, żeby ten problem z dźwiękiem trochę się rozwiązał. Za miesiąc się okaże, co, jak wyszło w sumie z tego naszego. Tak więc, no cóż, zobaczymy. No i ostatnie oczywiście, żeby udostępniać materiały na YouTube'a. Powiemy szczerze, że również o tym myśleliśmy i zamierzamy to robić. Chcieliby, chcieliśmy, żeby jak wejdziemy już na jakiś poziom, zaczniemy je wrzucać na poziom, znaczy na YouTube'a, no żeby w sumie łatwiej się oglądało, bo wiadomo, że ten, te pierwsze zwłaszcza, one tam mogło być jeszcze ciężko z jakością, więc w sumie czym dalej jesteśmy, tym lepiej, tak więc pewnie od następnych webinariów postaramy się wrzucać na YouTube'a. Tak więc tyle jest takich uwag w sumie waszych, tak więc przejdziemy sobie do kolej, kolejnych rzeczy, jakie zapytaliśmy odnośnie, jakie jeszcze tematy chcielibyście poruszyć w sumie. Yy, najwięcej w sumie głosów poszło w duchowość, żeby poruszyć ten, te, ten tematy. Tutaj możecie sobie zobaczyć, jakie jeszcze elementy były.
wypominane. W sumie co nas, co możemy skomentować, no to akurat odnośnie trzeciego tematu, tam było tematu sprawności i żeby Karol Sylwestrzak pojawił się na webinarium, możemy powiedzieć, takie webinarium już zrobiliśmy w czerwcu, tak więc osoba, która zapisała to w ankiecie, ankiecie może poczuć się, e, może poczuć, że spełniliśmy jego prośbę w sumie. E, tak, zanim ją wypowiedział.
Zanim ją wypowiedział.
No. I teraz i jeszcze mamy po prawej stronie wypisane parę rzeczy, jak w sumie ten górny niebieski po, kwadracik, no, żebyśmy zapraszali w sumie takich bardziej doświadczonych, starszych instruktorów, którzy są mistrzami w danej dziedzinie, żebyśmy również wyszli poza naszą, poza naszą, poza, poza naszą chorągiew pomorską. Tak więc może, możemy powiedzieć, że my trochę ten rok pierwszy traktowaliśmy taki, zobaczymy jak nam pójdzie, z takim, do jakiego momentu może to pójść, że w sumie chcielibyśmy być takim azy, azymutem tylko w formie webinarowej i że mamy nadzieję, że w sumie, że budujemy tą markę i będziemy iść do przodu, więc w tą stronę również będziemy chcieli pójść na pewno. Myśleliśmy też nad zaproszeniem drużynowego najlepszej, znaczy drużyny Rzeczpospolitej, która w zeszłym roku wygrała turniej. Tak więc e, tak. E, tutaj jeszcze możemy powiedzieć w sumie odnośnie tego trzeciego tematu. To
Tak, bo rzeczywiście trzeci temat i trochę też ten drugi. Zdajemy sobie sprawę, że to są bardzo ważne tematy. Jakby jako szkoła instruktorska i odpowiedzialni instruktorzy, no nie mamy zamiaru uciekać od tego tematu, bo, bo widzimy, że, no, że on się pojawia często w naszej przestrzeni publicznej, w rozmowach z innymi osobami. Nie sądzę, tak mi się wydaje, że ciężko nam będzie to zrobić w formie webinarium, ale nie uciekamy, będziemy starać się zorganizować swego rodzaju kuźnicę. A jak nam to wyjdzie, to się okaże, ale na pewno będziemy próbować. Dalej?
tak. I w sumie tak e, na samym początku opowiedzieliśmy sobie o tych naszych celach, które mówiliśmy, no i w sumie przygotowaliśmy tą prezentację, w jaki sposób realizowaliśmy to, co sobie zaplanowaliśmy i możemy sobie zobaczyć, że jeden webinar miesięcznie, przeprowadziliśmy ich dziesięć na dwanaście miesięcy, odjąć wakacje, to możemy powiedzieć, że cel spełniony w stu procentach. Co do tematów, no to my jako szkoła instruktorska udostępniliśmy jedną ankietę w sumie, znaczy były dwie ankiety, jedna na początku, druga w październiku. Te, te tematy, które miały największą ilość głosów, poszły pod nad warsztat.
E, Więc też możemy powiedzieć, że się do tego odnieśliśmy i cel nasz zrealizowaliśmy. Kolejnym elementem jest to, żeby było zróżnicowane grono osób. Mamy tak dwadzieścia instruktorów, więc nawet było dwadzieścia cztery, więc cel został osiągnięty, więc dość zróżnicowanie w sumie było. I idąc dalej, no to zróżnicowane prelegentów, instruktorzy starsi, młodsi, instruktorki. No instruktorek było pięć na dwadzieścia cztery osoby, brały udział w dwóch webinarach z dziesięciu. Nie, specjalnie też sobie nie, nie, nie stawialiśmy tam jakiegoś miernika, bo jak stawialiśmy te cele, no to e, też w sumie nie wiedzieliśmy, jak długo to pociągniemy, czy nam się to aż tak spodoba, żeby to ciągnąć dalej. E, więc raczej to była taka sugestia, w którą stronę chcemy iść. E, <laughs> tak, no i mamy jeszcze to nasze budowanie marki, no to po prezentacji widać, że idziemy w tą stronę i odnośnie filmików, które były oglądane po czasie, no to wiemy, że po czasie live'a również są oglądane, tylko może być problem z wracaniem, więc tutaj to na pewno jest ten element, który wzbudza nas trochę niepokój. Też ciężko nam podsumować to teraz po tak krótkim czasie.
Tak, i to warto jeszcze dodać, że po, po live'ach, czyli już jakby później, ta liczba godzin to było około jednej trzeciej tego materiału, znaczy łącznej, łącznego czasu oglądania filmu, więc jest całkiem dobrze. Zachęcamy Was też, drodzy widzowie, że jeśli Was ktoś pyta, a wiecie, że był taki webinar, to odsyłajcie. Krzywda się nie stanie, jak ktoś sobie biegając puści i posłucha. I przechodząc teraz tak naprawdę do pytań i odpowiedzi, to, to fajnie, to zachęcamy Was do tego, żeby w komentarzach, jeśli macie jakieś pytania do nas, do mnie lub do Berniego, zadawać te pytania, szczególnie o webinariach, chętnie będziemy próbować odpowiadać. Już mogę powiedzieć, że były dwa pytania zadane wcześniej, więc pozwolicie, że, że odpowiem. Niestety nie powiem, nie wyświetlimy, kto to je zadał, no bo nie wiemy tego. Ankieta była anonimowa. Czy planujecie zrobić webinarium o tym, jak drużyna może kreatywnie zarabiać, łamane, pozyskiwać środki na pracę? Um, powiem szczerze, że <laughs> można powiedzieć, myśleliśmy o tym, dlatego że zrobiliśmy webinar o oszczędnym gospodarowaniu sprzętem. Naturalne dla nas wydaje się pójście krok dalej, czyli o tym, jak pozyskiwać pieniądze.
Także planujemy, myślimy o tym, nie zaplanowaliśmy może dokładnie kiedy, natomiast myślimy, mamy to z tyłu głowy. No, temat wydaje się też ważny. I czy myśleliście o zapraszaniu prelegentów z innych organizacji harcerskich? No i, i wiecie, to jest takie, tak, że mm, przed każdym webinarium próbujemy złapać prelegentów. No, nasz zespół szkoły instruktorskiej jest zespołem ograniczonym, nie ma nas aż tak wielu, jak może myślicie albo zakładacie. Każda z tych osób ma swoje doświadczenia i każda z tych osób zna osoby, które mają doświadczenia. Powiem wam szczerze, że nie jest wcale tak łatwo zebrać osoby, które chciałyby wystąpić przed kamerą. To jest, to jest jeden problem. Drugi problem, no trzeba zaprosić jednak osoby, które no są specjalistami i mają naprawdę coś wartego przekazania wam, no żeby, wiecie, wartość merytoryczna rosła. Teraz to czwóra, a może powin, powinniśmy pójść jeszcze dalej, na piąteczkę. Z innymi, więc z innymi organizacjami to jest tak, że nie znamy aż tylu specjalistów w tamtych organizacjach, więc jeżeli macie jakieś propozycje i znacie osoby, które, które warto zapraszać, no to dawajcie. Nam łatwiej jednak szukać po prostu u siebie, bo po prostu łatwiej, e, e, łatwiej znaleźć e, w naszej organizacji takie osoby. Więc
Tak. Tak naprawdę zbliżamy się w sumie do końca tego naszego podsumowania. To, co właśnie chcielibyśmy, żebyście zachowali dla siebie, no to pamiętajcie o podsumowaniach i wyciąganiach wnioskach na przyszłość, żeby się polepszać. Dzięki temu cały czas będziemy mogli w sumie dążyć do tej doskonałości i może w końcu zbliżymy się, znaczy będziemy mieć takiego prawie idealnego webinara, do którego ludzie będą chcieli wracać. Tak więc pamiętajcie, warto podsumowywać, warto sprawdzać sobie cele, jakie sobie założyliśmy, wracać do tego, żeby też umieć lepiej rozpisywać cele tak naprawdę. Warto sprawdzić to, co my sobie właśnie mówiliśmy, to, co chcieliśmy osiągnąć oraz jak sami osoby, do której kierujemy dane rzeczy, to widzą całą działalność. Tak więc jak jesteście w drużynie właśnie, spytajcie swoich zastępowych, co o tym celu myślą, żeby te cele były wspólne w sumie, bo my dostajemy od was informację, że na przykład z czymś jest problem, no to my teraz będziemy e, chcieli to po prostu poprawić. No, my nie, nie chcemy oszukiwać rzeczywistości, tak jak jest, dlatego również jak były jakieś negatywne rzeczy, które z wami zmienić, jak na przykład to spóźnianie, no to my powiem fair, no tak było, zrobimy wszystko, żeby teraz z tym nie było, spróbujemy problemy techniczne, zaprosimy jeszcze więcej osób, żeby te webinary mogły być po prostu coraz lepsze i coraz ciekawsze, tak naprawdę. Tak.
Tak więc w sumie dochodzimy do końca naszego spotkania już. E, nie ma sensu w sumie trzymać dłużej.
Tak, to dziękujemy za wasz czas, dziękujemy za ten miniony rok. Do zobaczenia na harcerskim szlaku, oby leśnym, a nie internetowym. Choć oczywiście jak już wrócimy wszyscy do, do lasu, to, to my na pewno z webinariów nie odpuszczamy, bo tak jak powiedział Bernie, no chcemy zainwestować jeszcze trochę w sprzęt, więc tematu nie odpuszczamy. Może tak dodamy jeszcze, że warto, że jeśli ktoś byłby zainteresowany wzięciem udziału, czy to na żółtej kanapie razem z nami, czy po drugiej stronie kamery jako wsparcie techniczne, no to zapraszamy do kontaktu. Dzięki wielkie, czuwaj i dobrego wieczoru.